Witajcie moi drodzy, dzisiaj po raz kolejny będę mierzył się z bezlitośnie mijającym czasem. Cztery zmiany, dwóch kucharzy, nie wiemy co gotujemy, musimy się tylko wspierać. E, Mateusz Sarnowski, Mati Pichci, znany powszechnie w całej Polsce i świecie, a najlepiej chyba w Kopenhadze. Zgadza się?
Tak jest, zgadza się.
W zasadzie nie ma między nami żadnej więzi, poza tym, że łączy nas miłość do i szeroko rozumianego, które to jest wynikiem
Warzyw. Dobrego jedzenia. Um, pracy ciężkiej rolników.
i gotowania. Chciałem tak naprawdę usłyszeć, ale bardzo dobrze ci poszło. Pierwszy quiz mamy za sobą. Boks, cyk.
Z tego, co masz w boksie, musisz ugotować zielone danie.
Damy radę.
Eee, czyli nie możemy używać, których nie ma.
Pomidorów.
Ja bym się zastanowił.
Ale najpierw challenge.
A, challenge, challenge to kolejny element tego programu, który jest niezbędny. Trzy jokery, jeden z nich trafi do ciebie albo do mnie, kiedy wygramy challenge. Jaki jest challenge?
Licytacja. Musicie zdeklarować, ile zielonych warzyw wymienicie, a później je wymienić.
Dziesięć.
Masz na to trzydzieści sekund.
A, trzydzieści sekund. dziesięć, trzydzieści sekund? jedenaście.
Piętnaście.
szesnaście.
Osiemnaście.
Proszę.
Aj!
Wiedziałem, że mnie podpuszcza. <laughs> Wiedziałem, że mnie podpuszcza.
Start.
Szparagi, mięta, cukinia, ogórek, sałata rzymska, kalarepa, seler, brokuł, kapusta, rukola, b- kalafior, bazylia, mięta, rozmaryn, lubczyk, tymianek, a, kolendra, rozmaryn i d, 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 bazylia tajska.
Koniec. Karol, zdeklarowałeś, że wymienisz siedemnaście warzyw. W takim razie wymień.
Czas, start.
Dobra. Cukinia, ogórek, brokuł, dymka, Granny Smith, kalarepa rzymska, szparagi zielone, seler naciowy, nać marchewki bojadalna, mięta, tymianek, rozmaryn, szczypiorek, zielone banany, bo leżą, por, zielona część, yy, ananas, yy, młode pędy chmielu, yy, czosnek niedźwiedzi, yy, kapusta.
Jest lepszy. Jest lepszy.
Młoda.
Karol, wygrałeś.
Mateusz Sarnowski, kucharz, który właśnie podbija Kopenhagę. Odbył staż w najlepszej restauracji świata. Karol Okrasa, szef kuchni w renomowanej restauracji Plater. Zasady Switch. Kucharze gotują na zmianę po pięć minut. Współpracują, ale nie mogą się komunikować. Kucharz, który wygra challenge, otrzyma jokera. Za każde złamanie zasad grozi im kara. Zaczynamy Switch!
Dobra, ja losuję Jokera. Dobra, pierwszy z brzegu. Te odkładam. Jokera zabieram ze sobą. Skoro ja wygrałem challenge, ty zaczynasz. Pierwsze pięć minut twoje. Trzymajmy za siebie kciuki.
Jestem gotowy, lecimy.
Leć.
I uwaga. trzy, dwa, jeden, czas start.
Mamy szparagi.
Niech się rozgrzewa.
Hello, hello, to ja nadaję. Mati zaczął swoją zmianę. Ciekawy jestem, co zrobi. Temat wydaje się prosty. Zielone danie.
Ładne zielone, polskie.
Troszkę mnie martwi zielona herbata. Ale martwi mnie tylko troszkę, bowiem znając Matiego i trochę o nim czytając, to jest rzeczywiście pan herbatka. Więc herbatę umie zrobić.
E, zielona herbata mnie inspiruje, żeby ją zaparzyć. Zdecydowanie dla Karola może mu się przydać, ale też ją użyjemy w daniu.
Myślę, co by tu zrobić eleganckiego, co by wam przygotować i mam specjalne przywileje. Joker, którego wylosowałem, pozwala mi gotować nieco dłużej.
Zrobimy tu na tym jakieś sofrito, może tutaj spora widziałem, to spróbujemy z porem. Lecimy dalej ze szparagami. Ile mam czasu? O my god, dwie minutki.
Mati Pichci rzeczywiście dania o zabarwieniu zielonym, kuchnię zieloną, świeżą, bazującą na dobrych produktach. To jest jego znak firmowy.
Szparagi gotowe. Dobra, to już leci. Widać, że kuchnia Karola, bo chłopak wysoki, ja muszę stawać na palcach.
Zostawiasz, zostawiasz, zostawiasz. Czyli jednak zielone szparagi. Dobra, to na później. Jaka jest koncepcja smażonego pora? Kompletnie nie wiem. Może zrobimy z tego ee, fritatę. Coś w rodzaju kisza, tylko bez ciasta jakiegokolwiek. Fritata, masa jajeczna i masa jajeczna z wykorzystaniem pesto. Jajca są ee, jest generalnie kilka wersji dania, które dosyć mocno zakorzeniło się w naszym kraju, więc nie powinno być problemu, jeśli chodzi o zrozumienie z Matim. Nie no, na pewno się domyśli. Pesto. Może najpierw same jaja.
Muszę przyznać, że początek nie był prosty. Trochę się spiąłem, ale cóż, e, udało się wrzucić e, pora na oliwę, robimy sofrito. Coś, mam nadzieję, Karol wymyśli fajnego ze szparagami. Mam pomysł na dressing, e, na fajną sałatkę. No i trzeba zaparzyć tą zieloną herbatę.
Troszkę soli i pieprzu. Ja jeszcze mam jeden pomysł, który koniecznie muszę wykorzystać, ale to zaplanuję sobie do szparagów. Natomiast jeśli chodzi o samą masę, dwie łyżeczki pesto, porządne, czubate. A nie ma sera? Aha, to nie wyłożę sera. Wyłożę mu buratę. I, i otworzę, żeby, żeby wiedział, że zaplanowałem ją do fritaty. I teraz Mati musi go użyć. Rozmaryn trochę nie jest, kochani, tutaj przyjemnie, e, przyjemny i mile widziany, dlatego że jest dosyć twardy i... A, wiem. Niech pachnie por rozmarynem.
Teraz jest bardzo mile widziany.
Muszę przyznać, że to duże wyzwanie rywalizować z takim szefem jak Karol, no, a już zwłaszcza w takim tempie. Cały czas myślę o tym, co zrobić z tymi składnikami. Ciekaw jestem też, co Karol przygotuje. Na pewno sałatka z pistacjami to będzie bajer.
Z pistacji zrobimy salsę. Każde pesto musi być wykończone na koniec serem. I niby czym mam zetrzeć... A, przepraszam. To mu zetrę, żeby wiedział, że jest tutaj ser. Ile ja mam czasu jeszcze? dwadzieścia cztery sekundy. Ja pierniczę. Tak, tak, tak. Duś sobie, duś ten przycisk.
A! Karol wyjazd z kuchni. No dobra, coś tu się udało. Wrzucił rozmaryn, to mi się podoba. Mamy mozzarellę, fajnie. Tu już dressing się robi. To ciekawe, to będziemy musieli spróbować. Są jajka, Boże święty. Dobra, lecimy, może oprażymy te, te pistacje. No pesto, co on, co on tu zrobi? To muszą być jajka chyba. No dobra, to ja robię dressing, bo to nie smakuje mi jak dressing.
Frittata to dobry pomysł. Frittata, czyli warzywka smażone i zalane masą jajeczną. A ta masa doprawiona pesto.
Więc lecimy z limonką. Może czas jest na to, żeby te szparagi delikatnie o, na oliwie. Ten smak spora jeszcze wyciągnął.
Wydaje mi się, że jeszcze tam powinny trafić te szparagi.
Jeszcze myślałem, że może dam ze dwa szparagi albo trzy do sałatki. To tego zaczniemy.
Ja ciągle liczę na to, że Mati zabierze się za herbatę.
To ja się skupię na razie na sałatce, na dressingu, na um, doborze odpowiednich warzyw. Lekko tą limonką prawić, trochę soli, zawsze się przyda. No, marynujemy. Dobra, ile mamy czasu? O Boże, dwie i pół minuty. Czemu to tak czas tak leci? Hmm, do dressingu może damy pesto. Szparagi to moim zdaniem można je wyłączyć. Minuta czterdzieści pięć. Miodowa musztarda, moja ulubiona. Rzucamy ją tutaj. Okej. Mam jeszcze czas, minutkę. Uff. Tu mamy rzymską.
Mam jeszcze pewną niespodziankę dla was yy, i dla Matiego. Taką oto torebeczkę, której zamierzam użyć. Nikt nie mówił, że nie możemy przyjść z torbą do kuchni. Ja nie słyszałem. Moi drodzy, dzisiaj, żebyście tak mieli świadomość, kto ze mną gotuje. Kopenhaga to kolebka naprawdę eleganckiej kuchni. No i dzisiaj gość, który tam mieszka i gotuje.
O, Boże święty. Dobra, muszę posprzątać. O! No dobra, ale syf. Ale syf.
Koniec, koniec! Uciekaj! Albo posprzątaj! Przepraszam.
Świetnie. Sałatka. Sałata? Nie, wydaje mi się, że coś mamy za, za dużo rzeczy powoli. Może się skupmy na wykończeniu czegoś.
Kara za przekroczenie czasu w poprzedniej rundzie. Gotujesz lewą ręką przez dwadzieścia sekund.
O cholera, ale syfu narobiłem. Eee, tak, troszeczkę mały fail z zostawieniem brudnej kuchni Karolowi, no ale to takie życie, no.
Dobra, będę sprzątał lewą ręką. Świetnie trafiłem. No, przyjaciół trzeba sobie umieć dobierać.
Możesz kontynuować.
Dziękuję bardzo.
Szparagi są przykryte, wyłączone. Eee, tostujemy pistacje, no ma to sens. Jeszcze chyba dwie próby zostały i e, będzie, będzie co jeść.
Pis- A, pistacje się pieką. O! Dobrze, że mi po... A tu są szparagi. Sprawdzimy, jak tam się dzisiaj w Kopenhadze gotuje. Mm, zrobimy coś, co ja... co mi bardziej pasuje. Więcej limonki. Błagam, żeby była. Żeby była. My love. Gdzie ona jest? Czemu nie ma znowu kolendry? A jest. Kolendra. Oliwa. Miód.
No, zostało parę rzeczy do dokończenia. Coś mnie kusi, żeby użyć tych jajek i zrobić jeszcze omleta. Zobaczymy, czy, czy mi się uda.
I zrobimy sobie pyszny dressing. Do czegoś. Znaczy dressing i tak chyba był w domyśle, tylko był niedoskonały. Dobra, ten dressing będzie lepszy. Mamy kolendrę, szparagi. Chrupiące, przyjemnie. Kolendra do szparagów. Dosłownie pół buraty. Pistacje? No jasne, że tak.
Zmiana. No dobrze, to wygląda, że w jakimś kierunku to idzie. Mamy fajnie zrobione szparagi ze stracciatellą, fajnie. Sałatkę dokończymy. Co, gdzie jest mój dressing? Karol, widzę, coś wymyślił. Co to? Mm. Jest gotowe. Mm. Damy na to mm, dobry dressing tam. Pesto fajnie podbiło sytuację.
Mateusz, kara za bałagan w poprzedniej rundzie. dziesięć sekund, gotujesz lewą ręką.
No dobra, gotujemy lewą ręką. Przepraszam za bałagan.
Muszę się chwilę skupić, żeby coś zrobić, więc yy, nie pogadamy.
Czyli tak, już chyba dziesięć sekund minęło, więc ja wchodzę tutaj w buty Karola. Dokończymy tą sałatkę. Przyjemnie wykończymy to skórką z limonki, żeby podbić. Skórka z cytryny też zawsze mile widziana. Ile mamy czasu znowu? Uff. Czas ucieka, czas ucieka. Ja bym w ogóle dodał...
Mateusz, pamiętaj o zielonej herbacie. Proponuję, żeby to był deser.
Obiecałem zrobić herbatę.
Trzeba zaparzyć wodę. Wrzucimy tutaj nie tylko zieloną herbatę, ale może też rozmaryn. Może jakaś cukinia, skoro piękna zielona.
Aha, zamierzam wykorzystać Jokera teraz. Dopilnuję, żeby frittata była zrobiona.
I co to jest to? Czy on chce, żebym ja to użył? Nie wiem, chyba... Hmm, może to dobry pomysł. Wrzucimy to na tę patelnię. Mi to wygląda na jakieś jajka z serem. Zrobimy z tego taki jakiś wielki, wielki omlet. Troszeczkę tłuszczu, może masełko by nam się tutaj jeszcze przydało. Masełko osiemdziesiąt dwa procent, polskie, wspaniałe, dziękuję. Damy hojnie, czemu nie? Minuta czterdzieści. Może trochę za hojnie dałem tego masełka, no ale trudno. Tutaj dał parę tych pistacji. Co jeszcze miałem? A, cukinia. Jak ją robimy? Tak ją zrobimy. O, to Karol będzie wiedział, jak to wykończyć. Mam trzydzieści sekund, żeby tu się coś ciekawego wydarzyło. Co to za dziwactwo? No z tym masłem to przesadziłem. Damy je tutaj. Dobra, omlety to akurat umiem robić. Nawet wyłączę tę patelnię, żeby ona już jedenaście sekund. Pytanie, czy Karol umie robić omlety? Czy da radę dokończyć tego omleta? Czy to jest w ogóle słone? Dobra, wychodzę, wychodzę. Karol, leci z omletem.
Z omletem? Kuźwa. Wszystko pali. Ja pierdzielę. Ja jednak weryfikuję to, że gdzie kucharek sześć, tam nie ma co jeść.
No dobra, spokój, spokój mnie uratował. Wyszło chyba trochę lepiej. W ogóle Karol dał mi jokera, przedłużył swoją zmianę o dwie minuty.
Uuu, francuski omlecik się koledze zachciało. No dobrze. By był puszysty i by był elegancki, trzeba go starać się ładnie zawinąć. Szpinak gotowy do spożycia. Chwilę przesmażony. Ty, a por? Por jest świetny w ogóle przesmażony sam w sobie i zjedzony z odrobiną oliwy. Dobra, dodam trochę tutaj, bez rozmarynu.
Karol, misja poboczna to jest deser z użyciem zielonej herbaty.
Dobrze.
Sam napar z zielonej herbaty z rozmarynem jest daniem samym w sobie. Mamy zielone szparagi, mamy cukinię, więc zielona herbata na pewno też się w tym fajnie odnajdzie.
Szpinak do środka. Jest taka ala frittata, w zasadzie francuski omlet e, dla dużej liczby ludzi. Z mocno przypieczoną, jak się okazuje, cukinią.
Pomysł na cukinię jest taki, żeby ją ładnie przyrumienić z dwóch stron, trochę posolić, może właśnie wykończyć jakimś parmezanem.
Deser to jest coś zawsze, co jest delikatnie słodkie. Woda z rozmarynem. Idealny to materiał na lemoniadkę. Cyk.
Ja pierkuję, zagapiłem się.
Chyba sytuacja jest pod kontrolą. No będzie co jeść, to najważniejsze. Mam nadzieję, że Karol potrafi parzyć herbatę. A zielona herbata lubi temperaturę między siedemdziesiąt a siedemdziesiąt pięć, maksymalnie osiemdziesiąt stopni. Bardzo chętnie sam to zrobię.
Woda z miodem zagotowana. Wyłączam dwie, trzy herbatki. E, pamiętajcie o jokerze. Lemoniadka jak złoto. Spróbujemy go jakoś odwrócić.
Zaczęły ci się dodatkowe dwie minuty.
Nie jestem dumny. Powinienem go ładniej zawinąć, ale się nie udało. Country style. W Kopenhadze i całej Skandynawii bardzo modny. Wszystko da się wytłumaczyć. Troszkę majeranku, ale cukinia. Może niech ona się jeszcze przysmaży, bo Mati pewnie ma na pomysł na tą cukinię jakiś. Brakuje mi takiego sosu, łącznika tutaj jakiegoś. Orzeszki. Wykorzystamy pora. Musztarda. Żeby wiedział, że...
No dobra, zielona herbata jest, się parzy. Zaraz zobaczymy, czy ona jest przeparzona. W ogóle mam...
Mateusz, kara za podpowiedź w poprzedniej rundzie.
O, Karol, leci z omletem.
Z omletem?
dwadzieścia sekund, gotujesz lewą ręką.
U, czyli Karol nie umie robić omletów, to już wiemy.
Ale przy omlecie plama. Przypieczony, przy próbie przewracania takiej dużej patelni pęka, ale ja nie pękam.
Robimy francuskiego omleta. Lewą ręką, może się uda. W dwie minuty to zrobić, może nie. Uuu, gorące.
Dobra, możesz wracać do gry.
Dobra, odrobina masła, teraz damy go trochę mniej. Na, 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 damy go troszkę mniej. Gdzie są te jajka? Ha, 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 będzie ciężko zrobić omleta bez jaj. Czyżby Karol schował mi jajka? Dobra, no to nie robimy omleta, nie będzie jajek. E, w takim razie dokończymy szybko cukinię. E, niedobrze, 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 ale tu jakieś szaleństwa, jakieś miksy.
Zostało ci półtorej minuty.
Boże święty, co on tutaj wymyślił? Damy na to cukinię. Cukinie pewnie są nieposolone. Tu, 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 tu. Już są posolone. Lecimy z nimi tu. Tą herbatkę chcieliśmy odcedzić. Mały bałaganik się zrobił znowu. To jest gotowe. To sprzątniemy po Karolu, bo czemu mu nie pomóc? Co damy do tego? Skroimy tego sera więcej. O, to będzie przyjemnie wyglądało i smakowało. Wykończymy to czarnym pieprzem, oliwą i tym szalonym dressingiem. Czy mi się uda to zblendować? Jak to zrobić w ogóle? Jak to działa? Jak to działa? Gdzie to jest? Nie!
Upsi, daisy.
Stop, stop, stop! Uciekaj!
Jest bałagan.
No co ty? To nie może tak wyglądać, słuchajcie, to będzie po prostu totalna porażka.
No cóż, mam nadzieję, że zaraz coś zjemy fajnego, że Karol e, posprząta po mnie i, i cóż, że będziemy kolegami, no bo fu, po co się gniewać o bałagan w kuchni.
Ja wiem, tracę dużo czasu, ale się inaczej nie da. Jedyne, co trzeba zrobić, to jeszcze wyłożyć beurre blanc, czyli palone masło. Yy, pewnie to miał na myśli. Na pewno to miał na myśli. I pewnie chciał to dodać do omleta na sam koniec. Masełko na początku się pięknie e, przypieka, a później już jest lekko orzechowe, dużo sera. Drobno siekany rozmaryn, natka pietruszki, tymianek, majeranek i do masła. A, jestem stwórcą tego świata. I teraz takim orzechowym masełkiem do każdej rybki, do każdego mięska, do każdego warzywka, do każdego omleciku. Pachnące ziołami. Jest świeżo e, do herbatki. Imbir. Ja od razu przyznaję, że to jest sztukateria, bo pory z niepogniecionymi pistacjami to jest rzeczywiście nowość na moim stole śniadaniowym. Buratka. No jasne. Oliwa. Pieprz. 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 Tak się to robi. Na Podlasiu. A jak w Kopenhadze? Zaraz zweryfikujemy. Zapraszam. Mati, nikt mnie nigdy tak nie spocił jak ty.
E,
Czuję się jak dziecko w pierwszej klasie technikum gastronomicznego.
mamy obrus. Czyli tak, może zaczniemy od dań, e, dania twojego. Nieudany omlet w stylu wiejskim francuskim, bardzo ładnie podany na wiejskiej desce.
Z Prowansji.
To...
Przyznaję, zostawiłem go na patelni za długo i jak próbowałem go zwijać, to właśnie się stał
Użyłeś wszystkie dziesięć jajek, bo ja chciałem zrobić klasycznego i nie mogłem ich znaleźć.
jak klasycznego, jak yy, wylałeś całą masę mi na patelnię.
E, no chciałem zrobić obok, drugiego.
A, dwa omlety chciałeś.
Słuchaj, z dzisiejszego gotowania na pewno coś przywiozę do Kopenhagi i to będzie właśnie taki...
Herbatka.
Herbatka? Ja w ogóle spróbuję tej herbatki. Myślę, że to był fajny pomysł, super imbir. Tu się spisałeś na medal. Zniszczyłeś moje dzieło chaosu, e, ale ma to sens. Wygląda to trochę czyściej, sensowniej, bardziej po nordycku, więc widzę, że też się inspirujesz Kopenhagą.
Stary, to jest naprawdę genialne określenie, danie chaos. Mamy pierwszą nazwę, rustykalny omlet, yy, cukinia w chaos, chaosie.
To co było w chaosie.
<laughs> Szparagi z buratą i sosem na bazie kolendry. Tam chyba pesto dodałeś, nie?
E, coś tam gdzieś tam kiedyś wpadło, tak.
No, to ja to trochę tam zmiksowałem, ale dodałeś musztardę?
Dodałem do dressingu musztardę. O, ten dressing w ogóle był do tego, więc tak naprawdę użyliśmy ten dressing tak jakby trochę w dwóch, ale to też jest bardzo fajnie, bo tak też trzeba gotować, nie przekombinowywać, więc e, zielona sałatka też jest z pistacjami, też ze szparagami.
Aha. Dobra, i herbatka?
Utatka.
Niech będzie. Eee, aha, to było ciekawe danie i na tę nazwę tak naprawdę się mocno zasadzam. To jest coś, co znalazłem. Co to kuźwa jest?
To jest super, spróbuj.
Jedziemy. Bierz, co możesz.
Jedziemy. Zabieram to.
Ja wezmę to.
Wziąłem łyżki.
Wezmę obrusek.
O, lecimy, lecimy.
Nie kładź.
To danie to jest e, komplementarne, bo one się łączą. Cukinie w chaosie.
Dobrze. Aha, dobra, dobra, dobra.
Położyłeś chaos jako side. Rozumiem, rozumiem.
Ja nawet w chaosie rozłożyłem buratę, zobacz, ona jest po prostu...
Fra- Od czego zaczynamy? Spróbuj e, omleta.
Country style, prawda? Y, y, nie wiem, czy wiesz, ale dodałem do tego y, pesto.
Tak. Mhm.
Wuja.
Nawet soli dodałeś. A tam parmezan w środku.
Trochę tak.
Mm, dobra.
A dałeś wcześniej gdzie indziej soli? Bo ja nie dodawałem nigdzie. Myślałem, że ty...
Wiesz co, gdzieś coś tam dałem. Na pewno cukinie są posolone, to...
Gdzieś coś dałem.
Chaosu się, e, kosztuje się w ten sposób, że z boczku mamy tutaj, bierzemy sobie na to, o...
A, to tak miało być.
Nie wiem, jak to pokroisz tą łyżką, ale może jakoś damy radę. To te, co, to zrobimy tak.
Bęk.
Siup.
Mhm.
Mm.
Mm. Ja jeszcze trochę e, szparagów.
Mm.
To jest danie, jak powiedziałeś, klasyczne.
Ej, no zdecydowanie polecam, Karolu.
Cały czas podjadasz. To jest naprawdę dobry...
Bo to jest po prostu pyszne.
Aha.
<laughs>